Witam, kanał Szafa Grafa. Możecie wbić na Twitch TV/Graf, powiedzieć, że jesteście z szafy i oglądać to wszystko, co się dzieje tutaj, ale na żywo. I jest czat, który pisze głupie rzeczy. Przykładowo takie. Jak ktoś ma zieloną wiadomość, to znaczy, że jest nowy i pierwszy raz coś napisał na czacie. O, widzicie, on lubi zupę. A Marcela pisze najlepszą emotkę, czyli Graf L. Pozdrawiamy, widzowie.
Witam. Welcome.
O, i dzień dobry, dzień dobry.
Welcome.
Siema Graf, witam.
Dzień dobry, siemanko.
Kurczę, nie spodziewałem się, że będziesz. Dzisiaj mamy, kurczę, dużą ekipkę.
Nie wiedziałem, czy dzisiaj zdążę wrócić z Wrocka do Wawy, ale udało się, więc jestem bardzo zadowolony, że tutaj jestem. Witam. Wiesz, że aby zrobić Iron Golema potrzeba 4 bloków żelaza, tak, i jednej dyni. Biorąc pod uwagę, że gęstość żelaza to 7800 kg na metr sześcienny, dużo, a dynia składa się w 90% z wody, no, to możemy obliczyć, że Iron Golem waży 32 100 kilo, co jest niczym w porównaniu z ciężarem winy, jaki spada na Tomasza Hajto, który 15... Co ty piszesz? 15 lutego 2007 w terenie zabudowanym rzekomo śmiertelnie potrącił kobietę na pasach i nie poniósł za to żadnych konsekwencji? Co ty właśnie napisałeś, widzu? Ej, ale to rzekomo właśnie mnie ocaliło przed takim sądowaniem, nie? Kim, gdzie bym był, gdyby nie słowo rzekomo?
To co, pierwsze, co robimy pierwsze? Co chcemy pierwsze zagrać?
No właśnie nie wiem, nie wiem.
Chyba, nie?
Normalsa?
Normalsa, normal.
Ja to proponowałem historyjkę, ale dobra.
Spokojnie, spokojnie.
Normalsa możemy na sam początek, myślę.
No dobra, no dobra.
Rozgrzejmy ołówki.
Dobra.
Nie wiem.
Jak to 7? No, czemu jest 1 na 7?
7, 7, jednej osoby nie ma.
No ja pierd...
Ja nie jestem Michałem.
No czy on jest jakiś
Ale on napisał, że mamy zagrać jednego.
Jak to? Aha, dobra.
Bo ma ważnego tela.
Dobra.
Dobra. To historię się robiło, nie? Nie, tylko rysunek.
Rysunek.pl.
Rysunek, tak, żeby nie historię.
Ej, podobno Donald Trump chce zagrać z Białego Domu, ale nie wiem, czy to jest prawda.
Co ty gadasz? Serio?
No serio, serio, dostałem.
Do mnie Nawrocki się pytał, czy się można wkręcić.
O!
O, okej.
Dobra,
Dobra.
Ej, myślę, że my wszyscy mamy ten sam temat.
Dobra, Dlaczego grubcio na wózku, wy kurwy?
Nie, ja mam na pewno inny.
Ej, dobra, ale możecie tak nie obrażać go?
Nie, nie, jest okej.
Ale masz byczunie tam, kolego, co?
Nie mogę, kurwa.
Z czego masz taką pompę? Okej, halo, kurwa.
Trzeba tam kiśnie.
Pozdro z podłogi.
Skisłem. Skisłem.
Pozdro z podłogi.
Ja pier...
To nie jest kurwa Chińczyk do kurwy. To nie jest Chińczyk, to nie jest Chińczyk.
Ty, ale jest mega pompa.
No taką pompę, nie?
Dzięki za live reaction. Dzięki za live reaction.
Ja mam taką pompę, nie? Ja nie wytrzymuję ze śmiechu. A wy widzę, dzisiaj humory dopisują, co?
Nie no,
Co?
Ta.
gadanie na przycisk, tablet penem rysuje, jest kurwa
Da, da.
Ja pierdolę.
skupienie.
Ty na tablecie?
Nie, no nie. Nie, no na tablecie?
Ty na tablecie lecisz?
Byku, myślisz, że ja będę nawet takiej gry nie tryhardował?
Ja
Okej, dobra, no w sumie,
Ja
pierdolę, nie.
Się
dobra,
pierdolę.
wyjebały,
okej.
A od linijki też kurwa
Przesada.
Słuchaj, ja dzisiaj 8 godzin korepetycji od rysowania.
rysujesz?
O, syzy
Ja pierdolę.
Potrafię teraz rysować kurwa z dwóch kuleczek i kurwa rakiety tak
Przesada, nie.
Co?
szybko.
Dwie kulki armatka.
Dobra, moim zdaniem zajebiste narysowałem. Kurwa, ale wygląda jakoś tak, jakbyś miał podwójne.
Nie mam pojęcia, to jeszcze bardziej wysłegować.
Ja pier...
To chyba o mnie.
O, tak lepiej.
O.
Nie umiem, nie umiem.
Zajebiste, imo. Kurwa, czemu takie włosy mu narysowałem, kurwę?
Ale o co ci chodzi? Uspokój się.
Dobra, klasa.
Dobra.
O.
Co to kurwa jest?
Co to kurwa jest?
Kurwa.
Ja powiedziałem to samo, co to kurwa jest.
Nie wiem, kurwa.
Halo, jeb ziomków? Nie wiem, kurwa.
Dobra.
Gostek dzwoni na komendę Joy-Conem z Nintendo
Dobra, mam.
Klasa.
Switch.
Dobra, mam.
Klasa.
Klasa, klasa.
Kiedyś klasa, teraz obciach.
Dobra.
Co wy piszecie, kurwa? On tak wygląda? Niemożliwe to jest.
To.
Zmienione. Menel Młodczyński zajął piłkę do kosza.
Ja pierdolę. Jak mam to kurwa rysować?
Okej, już widzę temat.
Ja kurwa, też nie mam pojęcia, co dostałem.
Dobra, on ma na pewno taki jawline. Taki jawline ma.
Ty, ale ja nie chcę wyjść na self-glazera, ale tak myślałem. What the hell?
What the hell?
On ma chyba taki fryz, nie? Taki kurwa. Okej. I tutaj. I tutaj.
Tu piwo dam.
Ja muszę szybko zobaczyć, czekaj.
Cheater.
Przepraszam, muszę logo tylko zobaczyć. Już nie patrzę. Dobra. Tutaj. Worek.
A tutaj jakiś kosz musi być chyba na ścianie.
Dobra.
Worek.
Zajął piłkę do kosza. No, że ukradł.
Dobra.
Nie znam tych sytuacji, nie znam tego lobby.
Kurwa, tak szybko?
No szybko.
Ja dole.
Musiałem przekminić.
Ja dole, dobra, on biegnie, kurwa.
Dobra, nie wiem, co napisać.
Dobra, nie wiem, kurwa. Ja dole, nie, nie zdążę.
Dobra, to mój najlepszy rysunek w karierze.
Kurwa.
Mój kurwa
Tu jest napój, tu
To najchujowszy
najgorszy, jaki widziałem.
jest napój, to jest napój.
rysunek w karierze.
Ja tak nie ogarniam tych sytuacji, że ja po prostu rysuję kilka stickmanów, żeby się trzymało.
Kurwa.
Co to kurwa jest?
Co to kurwa jest?
Co to jest?
Co to kurwa?
Kurwa, się coś postarał.
To jest akurat proste. Kasik chce grać, to niech Multiemu napisze.
No nie wiem, k***a, co innego, no nie wiem, jak to nazwać inaczej.
Dobra, mam.
Dobra. No tak, bo to jest dwa razy.
What the hell?
What the hell?
Ja przecież to jest jakieś trudne w chuj.
Ja
Jak ja to k***a narysować?
Ja nie wiem, jak on wygląda.
<laughs>
Ja.
Jak ja mam to narysować dobrze?
Dobra, Multiego trzeba narysować.
Dobra.
Loża szyderców. To będzie Łukaszek. Multi, jakiego koloru masz dredy?
Czarne, a końcówki blond.
Dziękuję.
Dobra. Dobra, to jest git. I teraz trzech gości.
Łukasz, jakiego koloru masz Balenciagi?
Zależy, o jaki model pytasz. Ale białe traki mam.
Dobra.
Zaraz, nie wiem, kogo tutaj dodam.
Dobra. Moim zdaniem jest zajebiste. Klasa w chuj.
Kiedyś klasa, teraz obciach.
Kiedyś klasa, teraz obciach.
Ciężko na tej myszce.
Kolczyki dread. Nie no, powiedział, że końcówki blond, nie wiem.
Co wam k***a widzę nie pasuje? Ja zajebisty jest rysunek, szczerze. W chuj. O, zajebiste.
Tak zrobię, o.
No patrzą się krzywo, są przekrzywieni. A co zwierzak, ty znowu na tableciku też zapisasz?
No właśnie nie, bo mi sterowniki wyjebało.
O kurczę, jaka szkoda, pewnie będą zajebiste teraz.
Dziwnie w chuj teraz rysować.
A, pewnie będą chuj.
No będą.
Dobra, ale będzie.
Będę miał z siebie Będę miał z siebie totalną bekę, nie?
Pompę?
No.
Pompę będę miał w chuj, stary. Shotgun!
Dobra, git mam.
Yeah!
A, yeah!
Wojan Team Pompa,
Co to k***a jest?
No to jest! I czemu balecik 2K25 to obciach?
Co to? Co to k***a jest? Nie wiem. No nie wiem, k***a, no.
Pompy paliwa.
Kto inny?
What the hell?
Piwo Janka.
What the hell is that?
Nie ma opcji, że to jest on. Nie ma opcji, że to jest on.
Ja nie znam lora, ja nie znam lora, nie znam
O co chodzi z pompą, nie wiem.
Nie ma opcji, że to jest on.
Okej, mi w ostatnim ktoś się włamał na konto, dziwne. To w ogóle nie moja...
Ktoś mi się włamał!
Moje pytanie, kim jest Janek i dlaczego ma piwo?
Dawaj to.
Włamał.
Okej, no to co, lecimy, tak?
Dawaj to.
Jasne.
No jasne.
Kurczę, mam nadzieję, że kurczę, a to wiesz, ale Łukasz, słuchaj.
Wojan Team kontra Pompa Team, okej.
<laughs> Nie, jasne, stary, pewnie.
Ej, Łukasz, ale to wiesz, jajca, nie?
Nie, ja wiem, jasne. Kupiłeś mi wagyu za 1000 zł, pewnie.
No. No właśnie.
To będzie wypominał przez pół roku, także
Super, super.
Pamiętaj o tym. A tobie też pamiętasz zwierzak, co tobie kupiłem na obiad?
szykuj się. Szykuj się, ta, szykuj się, szykuj, Łukaszek, bo to będzie, wiesz.
No właśnie, kurwa. Dobra, lecimy, lecimy.
Grubcio na wózku obok człowiek Delma.
Dobra! Idioto!
Dobra, luz! No ej, to żart, stary.
No to patrz teraz.
Są tylko żarty.
To doszło jak nie?
A to ty
O kurwa. Zajeb...
Zaje...
Lukaszek ma ludzika z Dalmy na kolanach.
Okej.
Jest
Ty, W.
Okej, czyli uważasz, że jest, okej.
Bandura, dzięki wielkie za Prima. Dzięki za miesiące, hejka.
Wiecznie głodny, tak?
Ale nie, W ręce
Wieczny głodny, kurwa.
Głodny sukcesu.
masz
Dobra, weź się nie tłumacz. Ja
Ja
Balenciaga.
Dobra, pierdolę.
A czemu ja jestem rysowany? Czemu to jestem ja?
No właśnie. No i zbejtowałeś mnie.
Ale ja myślałem, że to referencja, a zresztą to nie ty, k***a. To nie ty.
No czemu dredy? To czemu ma dredy?
No to czemu ma dredy?
Nie ma dredy.
I Balenciagi ma jeszcze.
I Balenciagi 2K16.
Zbejtowałeś mnie, no zbejtowałeś mnie.
Ej, dobra, weź, kurde.
Ej, dobra.
Nieźle.
Lukaszek siedzi na lozy szyderców z Multasem.
No ja pierdolę, no czasie, no. Myślałem, że to referencja, przed chwilą to było.
No na czasie, na czasie.
Nie no.
Ja pierdolę.
Okej.
Ale fajne.
Okej, okej.
Ale widać, że używasz tableta.
Fajne.
Łukaszek Xayoo i Multas na loży szyderców.
Okej, Xayoo w takim razie.
Klasa, klasa.
Stary, mega.
Klasa, klasa.
Który to co?
No dobra, Grino, zobaczmy, co tam upichciłeś.
No dawaj.
Van firmy Wojanek porywa dzieci pod żabką.
Ja PD. Ej!
Ja PD.
Okej.
Straszne.
Loki?
Narysujcie to, kurwa, teraz, nie?
A to chyba, poszło, no.
Mać, nie? O dole!
Mocne.
Ej, dobra, stary, ale czemu on ma rogi?
Nie wiem.
Bad karma.
Bad karma.
Devious. Ty, a ty chyba oglądałeś najnowszy odcinek Wojanka, co, czy nie?
Ty do mnie mówisz?
Zegę? Bo w najnowszym, nie wiem, czy widzieliście, ale najnowszy odcinek Wojana jest nie słuchaj, pij Wojanka do białego ranka o 3:00 w nocy w Minecraft i normalnie jest fabuła taka, że wyprodukowali napoje i jest Wojanek z czerwonymi oczami i jest diabłem.
Ty.
No stary, no to referencja do tego.
Fajnie spędzasz wolny czas, Michał, no.
To ja taki, wiesz, drugie dno po prostu.
No, no, kurczę.
Produktywnie, produktywnie.
Oglądam, oglądam.
Ej, ogólnie to ja słyszałem taką teorię,
Ale po co? No.
No.
że jeżeli wstaniesz o 3 rano i zaśpiewasz głośno pij Wojanka do białego ranka przed lustrem, to twoja matka wstanie i ci każe zamknąć mordę.
No, bardzo możliwe, że tak będzie.
Jest taka szansa na to.
Jest szansa taka, no.
Dzieci, jeśli to słuchacie, spróbujcie. Dobra, zobaczmy, co
Ale po co ty gadasz? Teraz będzie kusiło trzeciej.
Wojan porywa dzieci na nową dostawę wojanków.
Ej, dobra, patrz na mnie, nie patrz, jak zajebiście
porywa.
To zgadłeś.
zrobiłem. Patrz, jak zajebiście zrobiłem, zobacz.
A, to twój Ja myślałem, że
O, one są w worze!
Nie?
W, W.
Mam nadzieję, że zgadłeś, zwierzak.
Zgadłem, zgadłem.
Wojanek porywa dzieciaki do torby i ma z tego niezła pompę.
Yeah, okej.
Nie no.
Dobra, dobra.
Bro.
Muzyka, proszę cię.
Chill, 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 chill.
Czy mam kontakt z Agemem? A to jest wór!
No
Chyba jest, to jest chyba z tego filmu Wojanka, nie? O 3:00 w nocy.
No ta, no.
Grafika.
Ja nie wiedziałem, że to jest wór.
Typowy widz Wojana smieje się z pompy.
Ja pier...
Nie, no wiesz co, muzyka, zniszczyłeś, zniszczyłeś.
Dziadek, dziadek.
Ruinet.
Dobra, next, graf.
Tu chyba winda, co?
Łukaszek vs winda w hotelu.
Ja
Ostateczne starcie.
No to słuchaj, ej, ja cię bardzo dobrze, stary, reprezentowałem, zobacz.
No pokaż. Pokaż.
Poka.
Ty też tam byłeś. O, niezłe włosy się zajebałeś trochę.
To są nieprawdziwe rekolekcje prawdy, bo tam nie było wózka.
Tam nie było wózka.
A to będzie coś, że wypada coś z windy.
No bo zgniotło, bo to jest jeszcze przed tym.
A, bo to jest przed tragedią.
Patrz dalej, patrz dalej, co tu będzie.
Okej.
Łukaszek w windzie niestety już nie stoi.
Oj, oj, oj.
Oj, oj, ojej.
Tu zaraz coś będzie wypadał z windy.
Oj.
O, no właśnie.
Kurwa, co jest?
Stacja krzyżowa, Łukaszek pada po raz pierwszy.
To jest gorsze niż moje, Grino.
Jakaś kurwa wylatuje z windy, aha dobra to ja jebać z was.
I patrz to, Łukaszek, Łukaszek.
Nie no, bro. Jak ja miałem wiedzieć, że to jest Łukasz?
No Łukasz, kurwa, wylatuje z windy, To Janina.
Co to jest? Co to kurwa jest? Co?
Ja
Ja
No
Pierdolę, ty to masz, kurwa, nie?
Nie, bro, weź.
No co, no nie było więcej informacji.
Ej, ja też bym powiedział, że to jest Roblox.
No, Roblox chuj,
Ja też bym powiedział, że to jest Roblox. Chyba tak.
Jasne, spoko, jasne, luzik.
Dobra, muzyka co zapodał? Zobaczmy.
Marcin Gortat.
Oho.
Oj, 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 oj.
O,
To był pierwszy
Co tu będzie z tego?
Chyba nie mieliście, co? Mieliście czy nie?
Nie, nie było.
Nie było, jak tu.
Okej, okej. Kurczę, ciekawe czemu.
Gorący temat.
A kto wie? A, dobra, to już wiem, nie?
O, No.
Dobra, to było Menel, który kradnie koszykówkę.
Jeszcze go zwyzywał, nie?
Nie, co ty? To Marcin Gortat, tylko debil by napisał źle.
Menel Młodczyński zajebał piłkę do kosza.
Menel Młodczyński?
Menel Młodczyński, człowieku.
Słuchaj, i poszedłem jak mogłem z
Ja pierdolę.
Shots fired.
tym.
Szacun! Szacun!
A to dlatego jest piwo, bo Menel.
Zajebiste.
No, bo Menel.
Ziomek z piwskiem zabiera dzieciakom piłkę do kosza.
Make sense, make sense.
No i fajne.
Essa.
Esa?
Okej.
No i ale ma esę, kurwa, jeszcze emotka
Okej.
Mi się ta morda z muzyką skojarzyła.
Kurwa, jaka piękna identyfikacja.
No tak, no tak.
Jest essa.
Muzyczny zaje pilkę
Esa.
Czemu?
kidowską i ma taka kurwa S.
Bro, bro,
Bro! Bro!
Ale... A czemu muzyczny?
Chill!
Czemu muzyczny?
No zobacz, okularki ma, nie?
Ja nie piję alkoholu!
No właśnie.
Okularki ma jest, no.
Muzyka nie pije alkoholu.
Sober.
Słaby
Sober.
Ale to jest zero, to jest zero.
research.
A, ok.
O, zwierzak powiedział coś śmiesznego.
A, to dobrze nawadnia.
Lukaszek niewoskowy.
Okej.
O, dostałem, dostałem i myślę,
Okej, dobra.
Do własnej interpretacji.
że Łukaszek, ja ciebie tak widzę.
O,
Wow!
Wow!
Kurwa. Ej, to identycznie.
O.
Okej.
Dobra, zapamiętajcie ten rysunek, nie?
No.
No.
Łukaszek wypi 200 kg na stojąco bez wózka.
A bez wózka, nie przeczytałem.
Bez wózka. Aj!
Dobra, to wiem.
Jebać
Ja ale wózek, nie?
Nie, wózek,
Nie ma.
Jebać
zostałem ninją.
Łukaszek wózek i
wózek.
No i dobrze, no, W.
podnosi 200 kg.
No i klasa.
O,
Ale widzicie, multi dodał.
Ej,
Jednak matma ci sprzyja.
Yeah.
No.
Tutaj w ogóle ktoś
Okej.
No a Zege nie wie.
O,
What?
Ej, nawet jako w oryginale.
Tutaj, ej,
Nie, no tutaj podnosi 400 plus hantle.
Tu mi się włamał.
Ja nigdy w życiu na siłowni nie byłem, człowieku.
O, Zege nigdy na siłowni nie był.
Słuchaj, Zege, wezmę cię na siłkę, naprawdę.
Nie jestem niepełnosprawny i symuluję, żeby wyłudzać siopę.
Tylko nie to, kurwa.
Kurwa, to jest włam! Tu mi się ktoś włamał!
Ej, co jest? What the fuck?
Ale to jest twoje konto, Łukaszek.
To stary ty napisałeś, co ty jesteś?
Nie, nie.
Widać, kto to napisał, bracie.
Nie.
Widać, stary, kto napisał.
Wierzę, Łukasz, że pobijesz rekord OHP.
Miałem się przelogować.
To jest nie.
Kute Janina ma ważnego calla i się na ziom jak śmieć.
Ja pierdolę.
Pasuje, pasuje.
No i klasa.
Nie no, bro, bro, bro.
No i klasa.
Ja pierdolę.
Okej.
No, co on ma w ręku, powiedzcie mi, co on ma w ręku? Nie, moi drodzy. To jest Joy-Con, to jest Joy-Con.
No tak.
Wiem dlaczego.
Okej.
Po pierwsze gościu wygląda jak kurwa Kejsoch, a nie kurwa Janina.
Nie no, za wąski, za wąski.
Ktoś się wystral na kolegów, bo gra na Nintendo Switch.
Patrz teraz.
No to już wszystko jasne.
O!
Ale ładne, k***a, co jest?
Ale światło.
No.
Trzy gości krzywo patrzy się jak jakiś nerdzik pyka na Switchu.
Jak jakiś nerdzik pyka na
No ale popatrz, ja podobnie, no, zobacz zwierzak.
No dawaj.
O ja
O kuźwa, jak emotka, 1 do 1.
No co?
A jak
Kurwa, to Switch był.
Jemu światło z obrazku zwierzaka
fajne?
No fajne, fajne, myśliciele.
przeszło na twarz i się żółtaczką zaraził.
No.
Bo to Switch był.
No zobacz, patrz, bo tak go oświeciło, że zmienił kolor skóry.
No tak, no tak. Żółtaczkę.
No.
Fajne, fajne.
Nerdzik gra na akordeonie 3.
Ja
O nie!
3.
Dwa.
Akordeon!
Masz S jeszcze nawet.
Jako osoba, która posiada akordeon, to k***a tak nie wygląda.
Ja.
Nie miałem akordeonu w ręku.
Akordeon.
Zege, słuchaj, możemy ogarnąć dwie rzeczy naraz. Wezmę cię na siłkę i dam ci akordeon.
To wszystko, to wszystko naraz?
I Switcha, i Switcha.
Ja.
Widi, jakie kombo.
Ja dobra, Zegę, co zapodał Zegę, no?
No.
Muzyka TV Influence jest szalona.
Okej. No dobra, no to,
Jakie mam
Dobra, git.
Ja nie wiem, nie wiem.
no to już No to jednak mieliście rację.
właśnie zastanawiam się, jak to narysować.
Tutaj jest mój najlepszy obrazek, uważam.
Myślałem, że to Crazy Oliwka, a nie ja najpierw, nie? Później pomyślałem, dobra.
Muzyka TV.
No, byłem pewien.
To chyba ja.
Owszem, to ty.
Patrz to, patrz to, patrz to, zobacz,
Pokaż, no.
Ale spier...
zobacz, zobacz.
Ło,
Ty, W! W!
Ja
Słuchaj, ja tylko jeden kawałek znam, gdzie jest AK-47, to musiałem.
overlay, normalnie.
Double chin, man.
Klasa. Klasa.
Muzyka TV reakcja. Ostrożności nigdy dosyć AK-47.
Banger.
Kurde, jakie ten,
Banger.
Ja odpaliłem zdjęcie do porównania.
rozpisane, no.
Ty, ładnie.
Ładnie.
No to wiecie co,
A go wychudziło.
Ja bym ogarł.
trochę lipa, nie? Trochę lipa.
Nie, nie, jak to?
Wysocki Graf.
O, no i poszło w tym kierunku.
No bo jest taki chudy, nie? No.
Łukaszek na ławie UWK, widziałbym to.
Ale nie
Trochę lipa, nie? No bo tych, ej, bo Grino mógł narysować te kaptury twoje wielkie, a nie szyję wielką.
No
Ogromne, no.
Za małe, za małe.
No ja narysowałem, ja narysowałem.
Wielkie.
No, no.
Za małe, za małe.
Dobra, zmieniamy?
A Janina gdzie? Wykruszył się dalej?
No nie wiem, co z tym Janiną, k***a.
Janina?
Ma ktoś do niego numer telefonu?
On niby-
Dziwne ciało możemy zagrać, a później...
A Kasia niech Multiemu napisze, to nie moje lobby.
To czekamy na Janinę, czy jebać?
Multi, weź zerknij PW, bo nie wiem, czy real info, ale...
Dobra. Nie, to...
Nie, bo nie wiem, czy to fake, czy nie.
taki mem. Nie, to taki mem.
Ale chciałem dobrze.
Mamy grać, nie napisał.
Donald Trump chce zagrać z nami z Białego Domu. To nie jest fake.
Chciałem dobrze, no.
Ej, Michał, bo jakiś Donald Trump napisał do mnie na PW, czy można zagrać. <laughs> To prawdziwy?
Ej, dobra. Okej. Złapał się, tak, złapał się Zuza, złapał się.
A co, że że Kasia chce
Dobra, dziwne ciało.
Tak.
Dawaj.
No złapałem się, ale chciałem dobrze. No, słuchajcie panowie, 7 osób trochę stypisko.
Ja nieważne co zrobię, nie?
No tak.
Nieważne co odpalam jaką grę, to mi spamują Kasi chce zagrać, nie?
Tak.
Nieważne co odpalę. Nawet jak jest solo gierka, nie? Dobra, robimy... Wiecie jak działa dziwne ciało, nie?
Tak jest.
Tak.
Tak.
Dobra.
Wszyscy wiedzą? Dobra.
Tak?
Nie.
Rysujesz głowę, potem tułów, potem nogi.
Tak.
A, dobra.
Nie musisz przekroczyć, no, wiesz o co chodzi.
I kreskę przekrocz, kreskę.
Ta. Wiem o co chodzi, mordko.
Co rysujemy, widzowie?
Dobra.
Łukaszka? Nie, ja bym chciał samochód narysować. Dziękuję, Wojan, za 5 zł na Wojanka. Butelkę Wojanka możemy. Albo piwo.
Nie było niedomówień.
Steve'a Minecraft narysujemy.
Żeby nie było niedomówień! To nie jest ta osoba.
Kogo ty rysujesz?
No nie, to nie jest ta osoba, debile! To, że ktoś ma wąsa, nie znaczy, że kurde ten.
Oj, oj, oj.
Jebany jesteś, chłopie, cancel.
Yo, yo!
No chill, to jest ten, Bolek i Lolek.
Pula, pula.
What? Jeszcze ma grzywkę pewnie mi powiedz.
Ale taką podwójną firankę.
Okej, to jest trochę więcej czasu.
No i kurde, jest klasa.
Nie umiem rysować oczu za widzowie.
No teraz już wiecie, że to nie jest on?
Zawsze te oczy tak creepy wyglądają, jak rysuję.
Żeby nie było niedomówień, tak?
Jakie on ma koszulę?
Jak się rysuje nosy?
Taki trójkąt.
Ja poczekaj, jest wąs, tu jest usta, a tu nos.
Jest wąs.
Dobra. Czyli tak musi być. Git.
A strzeliłbyś do policjanta na TikToku z TikTokiem? Okej. Jestem zmutowany?
A nie, bo on ma jaśniejszy niebieski ten tam.
Damy
Czekajcie, zróbmy tak.
Chcę Chcę słuchawkę narysować, debile!
Rozjaśnię to niebo.
Słuchawkę od telefonu, k***a. Ja
Rozjaśnię niebo jeszcze bardziej. O.
Co, pewnie uniesiona ta słuchawka, co? Do góry jest.
Nie, nie!
Akurat prawa słuchawka, co?
Nie, nie, nie! Nie, nie! Serio, słuchawka.
What the shit?
Tutaj kabelek.
No taka broda wyszła, nie?
Dobra. Jest dłoń, jest dłoń.
Broda wyszła nad ustami? Nie, on ma neckbeard, jaki czat czy tam oba.
Dobra.
Jak dużo czasu tu jest, co jest?
No.
Gdzie właśnie?
No i klasa, ale nie wiem kto to jest, ale miałem go w śnie.
Czy widziałeś tego człowieka we śnie?
I am Steve.
No nie, ale mi wyszedł szczerze.
Boję, co zwierzak zrobi, nacieniuje wszystko k***a, i będzie wstyd potem swoje pokazać.
Ta, pewnie tak, no.
Ciekawe, co z tego wymyślą.
Pamiętajcie, że musicie dokańczać, nie? Że tam jest na górze głowa, później tułów i tak dalej, nie? Żeby nie spierdolić.
Okej, nerdzik.
No co, kurde?
Onkę?
I'm under the water?
Zupełną brodę? Nie no, jest git tak, jest git tak.
Okej.
Dam ją grr.
Dobra, teraz widzę, że to broda.
Co, nie fajne? Dla mnie szacun. W sensie...
Dla mnie szacun. Okej, jest, nie mów już nic, kurwa. Jak dla ciebie to jest szacun, to jest stary luz.
Dla mnie fajne, dla mnie fajne. Spoko narysowałem. Serio, zobaczysz, stary, naprawdę mi fajnie wyszło.
Ja uważam, że moje jest mega słodkie, że typy by powiedziały, że dziewczyny by powiedziały, że mega słodkie.
Oczy prostokątne, oj tam. Jest dobrze.
Ja uważam.
Okej.
Tak jest, to jest rysunek.
To L.
No to jesteś trochę stary unkę chyba, co?
Da, Damian grrr.
Wow.
O, taki nos będzie.
Muszę kończyć.
Kurwa. Co to będzie?
O, ale mam
To jest!
Dobra, to jest...
Zróbmy k***a, że to jest bańka wstańka.
Do chuja.
What the f***? To graf
Miała być głowa, przypominam, a ja mam jakiś k***a, nie wiem, co to jest.
No ja mam jeden kolor po długości całej.
Dlaczego ten jeden moment miał zaważyć nad waszym dniem, że powiedzie, że jest chuj? Przekujcie go w coś zajebego.
No porwała mu się koszulka! Porwała mu się koszulka! Dziurę tu ma, widzicie? Dziurę ma, kurde.
Dobra, i panato.
Brzuszek.
I to jest fucking ten spinning top teraz. To się kręci. Czy ja upośledzony jestem? To inaczej wyglądało w mojej głowie, że taki bączek, k***a, nie?
Chain.
Sorry widzowie, ja dzisiaj jestem jakiś nie swój.
Okej.
Nie wiem, co z tym zrobić.
Nie za grube te ręce? Nie, bo on jest taki kwadraciak
Dzięki za info.
akurat w mojej głowie.
Co mu narysować na tej koszulce?
Co?
Wojanka. Flagę Albanii, dobrze.
A kto k***a normalny z flagę Bosi narysował? Like, what the fuck is this?
Teraz mi się podoba.
Mówisz to dosłownie, jak rysuję flagę Albanii.
<laughs>
Jak wygląda flaga Albanii? To wygląda jak chiński krzaczek. Albania flag.
W, grr.
A dobra, to trzeba takie grubsze.
Mówię,
Dobra, jest Albania.
Jak zwierzak w 2025 nadal mówi żart opium, nie? Mówi ty, on jest taki opium, nie?
Mocne, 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 Michał, zabawne nawet.
Jest dobrze, widzowie. Tylko Albania. <laughs> Bokserki z flagą Albanii, banger.
Dobra, let's go!
Nie.
Uwaga.
A wąż dwa kły, dobra.
Zaczynamy.
Język, dobra.
Mój pierwszy, popatrz. Ej, oceń teraz to.
Ok.
O!
O k***a.
Okej.
Kto to kurwa jest?
Głowa miała być, k***a, głowa!
No głowa do ramion,
I got
No ale o co ci chodzi?
ewentualnie.
Co? To nie może być tak?
No ale o co ci chodzi?
No to patrz, będą trzy ręce, k***a, zaraz.
Dobra, ty jesteś trzy ręce, nie? Patrz.
No ale on ogarnie za... Oj, kurwa.
O,
Ile to ma rąk?
Ja wiem, jak w to się gra, ja wiem, jak to się gra.
Ja
Podoba zwierzak.
Yeah!
O Boże.
Co ja z tym zrobić miałem, kurwa?
Co
I się rozlało, panowie.
Syrena, syrena.
Mocne. Mega, kurwa.
Yeah! Ale
Nie no, nie mogę.
Mega.
Mutant, mutant.
Ale zajebiste.
Chemiczny Hindus.
<laughs>
Ja pierdolę.
Why would you redeem it?
No dobra. Next.
Do not redeem the card.
Do not redeem!
Not redeem it!
Do not redeem it!
Okej, Kto to?
Okej.
Kto to?
Strzeliłem to.
Alien Bliss?
Ej, Ej, Grino!
Kto to jest?
To jest połączenie wielu tych, nie?
Ja kogo na przykład?
Ej, no tego, no.
Uniwersum.
Możesz wytłumaczyć?
Jakbyś mógł.
Mi się to chciałem zrobić kosmita, ale potem przypomniałem o CT.
Tata.
Okej.
Tata, tata.
Wow!
O, ale ma pazy.
Ej, no to patrzcie na mnie!
Pokaż.
Oh, let's go!
No i git.
A?
Łapy dostał i zrobił.
No, ja
Ale dobry jest, dobry.
Jaki fajny.
Ej, to powinna być nowa maskotka polskiej policji.
Zajebiste.
Ja bym nie pędził, gdyby była taka maskotka.
Klasa.
Jeszcze wycieniowane.
Klasa, klasa.
Na myszce takie rzeczy można.
Okej.
Ej, dobra, to skumałem.
O, Steve.
Albo ktoś inny to samo zrobił.
O, zobaczysz, że kanciaste.
No bo patrzcie, bo chodzi o to, że dziurę ma, nie?
Dlaczego mu suk wystaje?
Wiecie, w koszulce.
Jeszcze chain.
O!
O, on latuje.
Rakieta! Rakieta.
O kurwa.
To chyba na modach.
Minecraft mówi kiedyś 10 lat.
Chyba na
O kurwa, zajeb... Ta rakieta, kurwa.
No.
Nie, Pierdoliłem.
A, to chyba nie było.
No i takie ciało wyszło, że nie ma.
Nie dałeś.
Czyli, ej, ty nie przekroczyłeś linii, nie?
Nie przekroczyłeś.
Do not cross the line.
Yo!
Ja
Moi drodzy, prezentuję wam węża.
Cinema.
Kurwa, o kurwa. Nie mogę.
Wszyscy wiedzą, jak grać. Wszyscy wiedzą, jak grać.
Bo tak Herobrine wygląda.
Pamiętaj, że nie da się zenchantować motyki na lojalność.
Let's go.
Geniusz, geniusz, no.
Legenda.
Geniusz, legenda. Okej. Okej, musiał się popisać.
Zwierzak! Chciałem ci podziękować za narysowanie obywatela Wielkiej Albanii.
Tak jest.
O!
Wow!
O!
Tylko Albania.
Popek, to ty?
Ja nie mogę.
Kurwa SpongeBob.
SpongeBob, no.
SpongeBob!
No to SpongeBob.
Ej, klasa!
Fajny.
Klasa!
Taki człowiek na meczach będzie.
W gangu Albanii.
O kurde!
Oho.
Minionek.
O kurde!
Ej, ogarłem chyba, ogarłem, nie pierdol. Ogarłem.
A, no
Zrobił to.
Mega kurwa ogarnąłeś, to dlatego nie miałem nóg.
Ja
Dlatego nie miałem nóg.
Ej, ale dobrze wyszło, dobrze.
Ej, pasuje chuj.
Dlatego nie miałem nóg.
On lewituje.
Spodni! Wyjął go z butów, ze spodni.
Genialne, genialne.
Wow.
Okej.
A to jest
To ten z tego, nie? Kot w butach.
Tak, miał być, no, tylko właśnie nie wiem, czy ktoś ogarnie.
No.
O, dobra.
Okej.
Dlaczego on ma wózek inwalidzki?
O
Myślałem, że jest na wózku.
Ja
Łukaszek po prostu niszczy wózki dzisiaj.
Ej, to masz tak od góry. Pierwszy sezon, drugi sezon, trzeci sezon. Ja nie mogę. Genialne, genialne.
Genialne.